Cześć, witajcie serdecznie. Postanowiłem nagrać serię odcinków o Mercedesie W sto dwadzieścia trzy w wersji Coupe. Przed Wami samochód z osiemdziesiątego trzeciego roku po wstępnej odbudowie podwozia. Aktualnie jedziemy do piaskowania, a dokładnie szkiełkowania naszego lakieru w celu usunięcia i położenia nowej warstwy. Na każdym etapie będziemy Wam przekazywać informacje, jak wygląda cały proces odbudowy tego pojazdu. Przyjrzyjmy się z bliska naszemu Mercedesowi, jak on wygląda. Jak widzicie, jest on totalnie wybebeszony, nie ma żadnych części, nie mamy tutaj silnika ani skrzyni biegów. I będziemy nakładać też na niego warstwę specjalną epoksydu. Nie wiem, czy Wy to czujecie, ale spójrzcie na tą przepiękną linię w wersji Coupe. Nasz projekt będzie o tyle wyjątkowy, że postanowiliśmy wyposażyć ten samochód we wszystkie luksusowe elementy wyposażenia, które w tamtych latach były praktycznie albo nowoczesnymi, bardzo nowoczesnymi elementami lub rzadko spotykanymi. Mam tu na myśli takie elementy jak elektryczne szyby, elektryczny szyberdach, system A B S, klimatronik, tempomat, oczywiście skrzynia biegów w automacie. No i oczywiście ta wersja będzie wyposażona w silnik dwa osiem benzyna z wielopunktowym mechanicznym wtryskiem. Także samochód ten będzie posiadał wszystko, czego można było w tamtych latach, tak naprawdę o czym można było w tamtych latach pomarzyć, a i nawet na te czasy czasami w niektórych samochodach będą te elementy rzadko spotykane. Także oczywiście wszystko będzie składane na oryginalnych częściach, typowo z tego danego modelu, także nie będziemy tu wprowadzali żadnych modyfikacji, żadnych kombinacji, wszystko po prostu pójdzie w oryginale. No i słuchajcie, dolecieliśmy już do Artura. Samochód, jak widzicie, na swoim stanowisku. Ja przekazuję głos na temat tego, co będzie robione w tym samochodzie. Niech się wypowie fachowiec.
Cześć, yy, więc przyjechała do nas beczka Mercedes W sto dwadzieścia trzy dwieście osiemdziesiąt C S z trzeciej serii, osiemdziesiąty trzeci rok. Siadamy, rozbieramy go do końca, oczyszczamy go granulatem szklanym, najdrobniejszą frakcją możliwą, żeby, z możliwych, żeby było delikatnie. Po całości, później zabezpieczamy podkładem epoksydowym Novol for Classic Car. No i myślę, że klient będzie zadowolony.
A tak, Artur, ogólnie co sądzisz o tej bazie, którą Ci dostarczyliśmy?
Sam jako miłośnik Mercedesów, osoba, którą miałem kilkanaście sztuk, sam robiłem ich kilkadziesiąt dla klientów, uważam, że to jest bardzo fajna baza. Oczywiście jest co robić, tu nie ma, nikt nie mówi, że to jest salonówka, ale baza jest fajna, jest przy czym pracować i warto go, warto go ratować. Podwozie już ma ładnie zrobione, zawieszenie porobione, została tak na dobrą sprawę góra. To będzie bardzo przyjemna praca i sam nie mogę się doczekać, aż ona wyjedzie gotowa.
Także Artur przekazuje Ci naszą beczkę do roboty i wracamy za dwa trzy tygodnie. Wtedy Wam zdamy relację, jak została ta robota wykonana, czy jesteśmy zadowoleni. Pomimo trzydziestu ośmiu lat, jak widzicie, samochód jest w bardzo dobrej kondycji blacharskiej. Wierzchnia warstwa lakieru została zdjęta. Cała karoseria jest w bardzo fajnym stanie, nie ma żadnych oznak napraw blacharskich powypadkowych, także warto po prostu poświęcić nakład ogromnej pracy, żeby odrestaurować ten samochód. Sam proces, jak widzicie, jest bardzo, bardzo żmudnym i pracochłonnym procesem. Cały trud tutaj poświęcony tutaj wypiaskowaniu, wyczyszczeniu tego samochodu z różnego rodzaju lakierów, które zostały nałożone przez wiele lat, był żmudny, ale tak naprawdę warty, warty poświęceniu. Na kolejnym etapie będzie kładziony już lakier epoksydowy firmy Novol Classic. Efekt jest naprawdę wyśmienity i bardzo obiecujący. Przednie błotniki na zdjęciach ich nie widzicie, ale są zakupione nowe, oryginalne w serwisie, które też będą wrzucone w podkład epoksydowy. No i już samochód zostanie na kolejnym etapie przekazany lakiernikowi w celu nałożenia odpowiednich warstw lakieru, no i dopieszczenia tego samochodu. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Trzymajcie się, cześć.